Cześć wszystkim, a więc dzisiaj pokażę Wam, jak organizuję domówkę. To będzie taka bardzo kameralna domówka, bo będą trzy osoby, czyli ja i moje dwie przyjaciółki. I pomysł na całą w ogóle tą imprezę, przedsięwzięcie to wzięło się już chyba 2 miesiące temu. A na pewno od momentu, jak zobaczyliśmy w kinie zwiastun tego filmu, że będzie, to po prostu od razu musimy coś takiego zorganizować, domówka tematyczna, tak, z nocowaniem i wszystko. <laughs> Także tak, ja się od razu tego podjęłam. I przygotowanie do tej domówki podzieliłam na parę dni. Pierwsze to będzie taki przegląd sklepów, tego co tam mają, poszukiwanie różowych rzeczy i ewentualne kupno. <laughs> Mam nadzieję, że nie wydam wszystkich swoich pieniędzy. I chciałabym tak poszukać właśnie oczywiście outfitów i jakichś ozdób do włosów. Chciałabym na pewno jakieś rzeczy do makijażu, lakier do paznokci, może tutaj coś pokombinuję z cekinami, zobaczymy jeszcze. Na pewno jeszcze albo znajdę gdzieś stacjonarnie, albo zamówię jakieś takie ozdoby, dekoracje do pokoju, w którym będziemy siedzieć i oglądać ten film. I na tą imprezkę planuję też zrobić własnoręcznie tort i ja generalnie nie siedzę za dużo w kuchni, ja nie umiem robić takich rzeczy. Ja nie powiem, jak ostatnio szło mi robienie zwykłej jajecznicy, bo <laughs> wszyscy by się uśmiali, naprawdę. Ja jestem taka trochę roztrzepana. W każdym razie kupię gotowe spody, takie biszkoptowe, i potem zrobię jakiś taki krem, te tynkowanie takie, czy jak to się nazywa, nie wiem. I na górę zrobię jakieś takie ozdoby. Tak, taki mam pomysł. Może zrobię też takie różowe naleśniki lub różowe babeczki. I zrobiłabym też taką różową lemoniadę z lodem. A na koniec tego odcinka chciałabym jeszcze przedstawić taką własną recenzję, powiedzieć moją opinię na temat tego filmu, co ja o nim myślę, czy mi się podobał, czy mi się nie podobał, albo co było fajne lub nie. Będę robić listę zakupów, którą zaraz Wam tutaj wstawię, rzeczy, które chciałabym kupić. Wstawiam Wam listę zakupów, możecie sobie zatrzymać i zobaczyć. I generalnie to właśnie przyszło mi do głowy parę takich dodatkowych rzeczy i zrobiłam jednak tą listę na tablecie, bo bałam się, że karteczki zaraz zgubię, a tak to będę miała zdjęcie tej listy, po prostu będę sobie chodzić z tą listą na telefonie.
Wróciłam właśnie ze sklepu i kupiłam parę takich drobnych rzeczy do pakowania, ponieważ chcę dzisiaj spakować prezenty dla dziewczyn. To są takie pamiątki z Turcji, ale spakuję je w różowy papier i wstążki, żeby było tak tematycznie. Więc pokażę. Mam taki różowy papier w serduszka i cztery różne wstążki. One są takie czerwone i chciałam trochę ciemniejsze, żeby tak kontrastowało, bo jak byłyby w tym samym odcieniu, to by się to tak zlało. Dodatkowo wydrukowałam <laughs> napisy Barbie i plakat filmowy i nakleję to na prezentach. <laughs> I już wiem z doświadczenia, że to fajnie wygląda. I pokażę jeszcze, co kupiłam. Kupiłam dwie takie śmietankowe masy od doktora Oetkera do przykładania tortu, bo będę robić różowy tort. Kupiłam jeszcze różową czekoladę jakąś. Mam zamiar jeszcze kupić takie chipsy w różowym opakowaniu, bo widziałam takie. I w piątym sklepie znalazłam różowe serwetki. Było trudno, ale się udało. <laughs> Co więcej, chciałabym jeszcze pomalować paznokcie teraz, bo właśnie sobie zmyłam. Ten, co miałam, ja sobie zwykle robię takie francuskie. A mam tak, mam dwa lakiery. Jeden mam taki blado-różowy i nie wiem, czy on już nie zdechł. No zobaczymy w każdym razie. A drugi mam taki ciemno-różowy. Ten jest taki nowszy, więc powinien być ok. I jak będą dwa dobre, to zrobię takie mieszane dwa kolory, a no jak będzie tylko jeden, to sobie takie zrobię jednokolorowe. I może uda mi się zrobić jeszcze takie mini wzorki na nich, tylko potrzebuję jakiegoś takiego cienkiego pędzla, ale wydaje mi się, że mam taki w domu. I tak, przy okazji malowania paznokci będę robić zakładki do książek z motywem Barbie. I dwie podaruję dziewczynom, ale w sumie namaluję cztery. W każdym razie możecie zobaczyć tutaj, bo już zrobiłam szkice. No i to są takie proste szkice, ale właśnie chcę, żeby były takie głównie motyw różowy, albo też taki czarno-biały, bo ta pierwsza lalka Barbie to miała taki strój kąpielowy czarno-biały. Dodatkowo zrobię tutaj takie dziurki dziurkaczem i właśnie takie wstążki zrobię, kokardki. Jak byłam w autobusie, to ułożyłam playlistę na tę imprezkę. Tutaj macie, wkleję wam. I w opisie mogę wam dać link do tej playlisty, ale jak wpiszecie nazwę, to już wam chyba wyskoczy, jak będziecie mieli ochotę posłuchać. I zaraz wam pokażę, jak maluję zakładki, jak pakuję prezenty, albo już pokażę gotowe, zobaczymy. Skończyłam właśnie robić prezenty dla dziewczyn i jestem bardzo zadowolona, ponieważ uzyskałam taki efekt mniej więcej, jaki chciałam. Nakleiłam taki plakat filmowy z Barbie i różowy napis. Oba są takie same.
No mnie się podobają, przynajmniej ja chciałabym takie dostać. I tak, skończyłam malować paznokcie u jednej z dłoni i one są takie a la French, ale nie do końca, bo nie ma tego białego, tylko jest taki bladoróżowy, taki przypudrowany. Nie wiem do końca, jak to się zna bardziej, to może mi napisać, jaki to jest kolor. Nie wiem jeszcze, czy go zostawię, czy mi się do końca podoba, zobaczę. Tak trochę z nim pochodzę, jak mi się spodoba, to zostawię. I zaraz będę malować zakładki, jak już skończę, to Wam pokażę gotowy efekt. Skończyłam. Jestem bardzo zadowolona z efektu, tylko że właśnie chciałam zrobić dziurki dziurkaczem i przełożyć wstążki, a okazało się, że nie mam dziurkacza. Szukałam dosłownie w każdym zakątku domu, zajęło mi to 2 godziny i go nie znalazłam, więc nie wiem, co się z nim stało, po prostu zapadł się pod ziemię. I wpadłam na pomysł zrobienia dziurek nożem. I papier się trochę załamał w tych miejscach, gdzie są dziurki. No może na kamerze tego nie widać, no ale ja widzę. <laughs> I po prostu mam nadzieję, że jak zrobię większe wstążki, to po prostu nie będzie tego aż tak widać. I tak mam 5 wstążek różnych do wyboru. I wydaje mi się, że do tych dwóch to użyję tej, a do tych dwóch użyję takiej. Już skończyłam robić zakładki. Pierwsze to są takie, pasujące. I to w ogóle przedstawia te pierwsze lalki Barbie, co było. One były dostępne jako blondynki lub jako brunetki i kosztowały 3 dolary. A z kolei te dwie to są całe różowe i zainspirowałam się tym plakatem filmowym i tymi wszystkimi obrazkami, które się przewijały. Możecie mi dać znać w komentarzach, która Wam się najbardziej podoba. Zaraz wstawię klipa i ja ponumeruję. I chciałam jeszcze dodać, że rysując te zakładki, to inspirowałam się zdjęciami z internetu, więc w opisie podlinkuję Wam, albo jak nie będę mogła wstawić linka, to napiszę Wam źródła tych zdjęć, na podstawie których się inspirowałam. W ogóle pokazałam mamie moje paznokcie u jednej dłoni, co pomalowałam, i powiedziała, że wyglądam jak wampirzyca, albo jak z pamiętników wampirów, więc witam. <laughs> Tu Bella. No, ale rzeczywiście, tak jak teraz patrzę, to tak wygląda, jakbym kogoś zabiła, albo tak, nie wiem, jakbym takie przekrwione miała. Przyzwyczaiłam się do jaśniejszego koloru. Rzeczywiście. <laughs> Zmyję te, co mam i pomaluję całe na takie jasny róż. Update, wróciłam właśnie ze spożywczymi rzeczami i kupiłam rzeczy do tortu i też takie słodkie różowe donaty, pink. I z dekoracji do tortu mam truskawki, które właśnie mi się rozmrażają. I mam taką słodką różową figurkę Barbie z podstawką i jak ja to zobaczyłam, to mnie to rozwaliło i od razu wiedziałam, że to kupię, bo po prostu jak postawię, to się na pewno będzie trzymać.
Plus biorę wykałaczki z kuchni i będę robić takie pikiety, topery, nie wiem do końca jak to się nazywa, ale takie z napisem Barbie do postawienia właśnie w pączki i w tort. Także zaraz pokażę, jak będzie wyglądał taki finalny efekt. Czekam, aż mi się śmietanka schłodzi i dopiero wtedy będę mogła robić krem i zabieram się za robienie tortu. Skończyłam robić tort i tynkowanie, ale u mnie to tynkowanie to jest naprawdę wielkim cudzysłowie, ponieważ nie miałam tego czegoś do tynkowania. <laughs> Nie mam pojęcia, jak to się nazywa, sorry. I używałam noża kuchennego, takiego dużego. I nie wiem, czy kojarzycie tort Hagrida z Harry'ego Pottera. Wiecie, taki tort domowej roboty z takim różowym kremem i potem na którym ktoś usiadł. No to mój wygląda bardzo podobnie, ale niestety obawiam się, że Hagrid ma lepsze umiejętności cukiernicze, tutaj kulinarne niż ja. Ale mam nadzieję, że po prostu dekoracjami się obronię i będzie to po prostu troszeczkę lepiej wyglądało. Więc na razie wam nie pokażę tego ciasta, <laughs> o nie. Dopiero jak go zdobię, to jest szansa, że wam go pokażę, ale też nie obiecuję. Została chwila przed imprezą, zaraz wam pokażę, jak wygląda tutaj wystrój. I tak wystawiłam szkło, talerzyki, sztućce, tutaj jeszcze są listy dla dziewczyn. Mam pączki, zrobiłam różową lemoniadę, jeszcze dorzucę potem lód, jakaś różowa czekolada. Jakby się ktoś zastanawiał w końcu, co kupiłam, to kupiłam tą fioletową sukienkę z falbankami. Nie zwracajcie uwagi na te rzeczy tam, bo wyjeżdżam po prostu i tam się dzieje, co się chce. Ale no, kupiłam tą, strasznie mi się podoba i była przeceniona ze 100 zł na 40, także uważam, że spoko. I kupiłam fioletową sukienkę, nie różową, bo po prostu nie wiem, czy widać w kamerze, ale ja mam bardzo opaloną karnację po prostu i ten różowy tak nie do końca mi pasuje do brązowego, więc uważam, że ten taki pudrowy fiolet jest lepszy. Cześć wszystkim, już jest po domówce, po imprezce i tak jak obiecałam, chciałabym opowiedzieć teraz moją recenzję, opinię na temat filmu Barbie, ale zanim zacznę, chciałabym uprzedzić, że byłam u dentysty i po prostu nie czuję lewej części mojej twarzy, więc mogę mieć krzywy uśmiech, trochę seplenić, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakoś bardzo przeszkadzać i po prostu bardziej skupicie się na tej części rozrywkowej, merytorycznej <laughs> i po prostu na recenzji niż na tym względzie estetycznym.
I zaczynając, to chciałabym powiedzieć, że bardzo spodobała mi się od razu idea powstania tego filmu. Tak naprawdę odkąd zobaczyłam zwiastun, to wiedziałam, że na to pójdę, nie potrzebowałam żadnych dodatkowych reklam ani nic w tym stylu. Ja lalką Barbie bawiłam się, jak byłam mała, bardzo często. Ja ją przebierałam, ubierałam, robiłam jej makijaż, przecierałam jej twarz wacikiem, tworzyłam różne historie miłosne, najczęściej nie z Kenem, bo Kena nie miałam, tylko miałam takiego bad boya bruneta i z lalkami Monster High. Nie wiem, czy jeszcze Wy je kojarzycie, pamiętacie, możecie mi dać znać. Tak naprawdę jak zobaczyłam zwiastun, to od razu wiedziałam, że na to pójdę i to było takie bardzo ważne dla mojego wewnętrznego dziecka, żeby na to pójść. Nie wiem czemu, ale po prostu tak poczułam. Już od pierwszych sekund filmu scenografia bardzo mnie urzekła. Wiem, że włożono w nią mnóstwo pracy i reżyserka tak bardzo chciała, żeby to wszystko było takie, żeby ten cały Barbieland oparty był na takiej sztuczności bazujący na różu i plastiku, żeby było jak najmniej efektów specjalnych, a żeby było jak najwięcej takich ręcznie robione, na przykład góry były ręcznie malowane. I teraz opowiem trochę o fabule, chociaż myślę, że większość z Was ją zna. Cały film zaczyna się od pokazania tego Barbielandu i od zasad, które tam rządzą, oraz od pokazania naszej głównej bohaterki, czyli Barbie granej przez Margot Robbie. I według mnie wybranie Margot Robbie do tej roli było po prostu perfekcyjnym wyborem. Ona po prostu wygląda tak jak taka stereotypowa Barbie, o której się myśli, jak ktoś powie Barbie. Czyli piękna, szczupła kobieta o pięknych kształtach, niebieskie oczy, blond włosy i po prostu taki uroczy uśmiech, piękna osobowość, no taka też bardzo naiwna i bezbronna. Od razu też widzimy podczas poznawania naszej głównej bohaterki, że w Barbielandzie wiele takich aspektów z zabawy zostało zachowanych. Na przykład lalki nie korzystają ze schodów, tylko zlatują. Nie ma prawdziwego jedzenia, tylko jest takie plastikowe i one tylko udają, że jedzą. A picia nie ma w ogóle, nie ma żadnych napoi, tylko lalki udają, że piją z kubka i jak im bardzo smakuje. Tak samo na przykład fale, na których surfował Ken, były plastikowe i była scena, kiedy Ken odbił się od tych fal. W tym świecie rządzą Barbie. Barbie są prezydentkami, są mechanikami, no po prostu każdy zawód obsadzają Barbie. Kobiety rządzą tym światem. Z kolei mężczyźni są takim dodatkiem dla kobiet i tak naprawdę ich powołaniem, ich takim sensem życia w tym Barbielandzie jest podziwianie Barbie i chęć sprawienia, żeby Barbie zwróciły na nie uwagę, żeby je podziwiały. I głównym właśnie zadaniem mężczyzn, w tym również naszego Kena, jest to właśnie, żeby surfować, prężyć mięśnie na plaży i brać udział w imprezach. Cały ten świat Barbie, w którym rządzą kobiety, został tak przedstawiony tak perfekcyjnie, po prostu jakbyśmy patrzyli przez różowe okulary.
Jednak w pewnym momencie naszej Barbie spadają te różowe okulary. Zaczyna czuć zimną wodę pod prysznicem, zaczyna jej się pojawiać celulit, jakieś takie depresyjne myśli. Nagle zaczyna chodzić na całych stopach zamiast tylko na palcach. No i nagle pojawiają się też jej myśli o śmierci, co burzy jej taki porządek tego świata, w którym ona żyła. No i żeby przywrócić to swoje dawne życie, bo jej się to bardzo nie spodobało, że nagle ma takie myśli, ma celulit i wszystkie te inne rzeczy, to nasza Barbie wraz z Kenem wyrusza do prawdziwego świata. W naszym prawdziwym świecie tak naprawdę zaczyna się wszystko. Nagle dziewczyna, Barbie, kobieta, która po prostu żyła w perfekcyjnym świecie, zdarza się z rzeczywistością i nawet ten jej ubiór pokazuje to, że się zdarza z rzeczywistością, bo ona miała takie jaskrawe, różowe po prostu barwy, a wszyscy inni ludzie mieli takie aż przyblakłe te ubrania. I pierwsze, z czym się styka, to z taką grupą robotników, którzy patrzą na nią i na Kena i zaczynają w kierunku Barbie rzucać takie obrzydliwe, po prostu seksistowskie, dwuznaczne komentarze, co mi się strasznie nie podobało. I też przez pryzmat tego uważam, że nie jest to do końca film dla dzieci. No i też nasza Barbie w ogóle nie rozumiała znaczenia tych wszystkich komentarzy, bo przecież ona jako lalka nie miała genitaliów. Tak samo jak rozmawiała z Kenem, to ona była taka bardzo naiwna i taka bezbronna, można powiedzieć, taka po prostu nieświadoma, bo jak Ken ją zaprosił na noc, to ona nawet nie wiedziała, co mogliby robić <laughs> wtedy, w tej nocy. W każdym razie oprócz tych komentarzy Barbie zderza się też z patriarchatem, ze światem, którym rządzą głównie mężczyźni. Też jest taka scena w szkolnej stołówce, gdzie jest jedna z nastolatek, która gra tam drugoplanową rolę, mówi o wszystkich trudach i bolączkach życia młodzieży i generalnie ludzi. I wtedy właśnie w tej scenie Barbie pociekły łzy, bo właśnie zaczęła czuć te wszystkie emocje i cały ten trud. W międzyczasie, kiedy Margot Robbie, <laughs> nasza Barbie, poznaje nasz rzeczywisty świat, to Ken odkrywa patriarchat, świat rządzony przez silnych mężczyzn i z tym całym swoim testosteronem jedzie znowu do Barbielandu i tam wprowadza patriarchat. I cały ten świat rządzony przez Kena pokazano w taki sposób, że rządzą mężczyźni, kobiety są przebrane za pokojówki i są traktowane tak bardzo pokojowo. Rolą kobiet jest służyć mężczyznom i sprawiać, żeby oni czuli się tacy docenieni, ich ego jest tak ciągle dokarmiane. I oba te światy, świat rządzony przez kobiety i świat rządzony przez mężczyzn, są takim przejściem ze skrajności w skrajność. Bo świat rządzony przez kobiety, ten cały Barbieland był ukazany tak bardzo perfekcyjnie. Wszystko kręciło się wokół imprezek, wokół ciągłego uśmiechu, takiego dobrego samopoczucia. Potem przejście do świata rzeczywistego, zderzenie się z tym, gdzie to jest takie połączenie trochę tego, trochę tego, a następnie przejście do świata rządzonego przez mężczyzn. I ten świat po prostu był pokazany jako taki prymitywny świat, w którym mężczyźni piją tylko piwo,
Jarają się autami i końmi. I żeby nie przedłużać, to chciałabym powiedzieć moją ocenę tego filmu. Moja ocena to jest 4,5 gwiazdki, nie 5, ale zaraz to powiem dlaczego. Generalnie dla mnie na plus ogromnym jest tak scenografia, obsadzenie ról, w ogóle cała idea powstania tego filmu, to mnie się bardzo spodobało. Muzyka. Minus, duży minus moim zdaniem, to jest nagromadzenie tych wszystkich takich seksistowskich, dwuznacznych komentarzy i po prostu tego było dla mnie za dużo, ale no mówię, ja też może jestem na to przewrażliwiona i tyle. Widzę sens poniekąd, czemu te komentarze tam były, ale dla mnie po prostu jako osoby odbierającej to już było w pewnym momencie przesada. I tak pomijając to, to film mi się bardzo spodobał, ale nie dałabym 5 gwiazdek, ponieważ jest to film, na który nie poszłabym drugi raz, ponieważ jakby nie ma tam niczego takiego, co by mnie tak zachęcało, żeby to oglądać tak wiele razy. Tak podejrzewam, że za drugim razem już bym się nudziła. Niestety. I ostatnio byłam na filmie Gran Turismo i szczerze mówiąc na ten film poszłabym drugi raz, a na Barbie niekoniecznie, gdybym miała wybierać. No po prostu, no tak wyszło. <laughs> I mogę też powiedzieć, że ja po obejrzeniu tego filmu nie byłam w stanie do końca powiedzieć, czy mi się podobał, czy nie. Dopiero tak po przemyśleniu stwierdziłam, że tak, że mi się podoba. Byłam taka zamyślona dlatego, bo widziałam, jak wiele refleksji można wynieść z tego filmu, jak wiele można się pozastanawiać, pomyśleć i nad sposobem rządzenia przez kobiety i przez mężczyzn i po prostu tych wszystkich wątków, które były tam zawarte. Naprawdę można wiele wyciągnąć. Także też to, ile właśnie w tym filmie było zawarte, to też dlatego ta moja ocena jest taka wysoka, bo niby to jest opowieść o Barbie, a wiele takich prawd i wiele takich refleksji można wyciągnąć. Jeśli kogoś uraziłam moją recenzją, to przepraszam, nie miałam takiego zamiaru. Powiedziałam swoją opinię, każdy z nas może mieć inną. Generalnie to film mi się podobał, mówię 4,5 gwiazdki, ale czy oglądałabym go więcej niż 1-2 razy, to raczej nie, bo bym się po prostu znudziła. Ale była to bardzo dobra rozrywka, nie żałuję. Mam nadzieję, że moja tutaj opuchnięta lewa część twarzy nie przeszkodziła Wam za bardzo w odbiorze tej recenzji i że mimo wszystko Wam się podobało. I do usłyszenia.